Kolejny odcinek z Fragranticą w tle, aktualny stan mojej kolekcji. Tutaj te dolne półki, jeżeli chodzi o perfumową garderobę właśnie z Fragrantiki. Tak mogę pokazać, co tutaj się pozmieniało, co tutaj się powstawiało. <clears throat> Więc tak, co tu się pojawiło? O czym może nie wspominałam jeszcze za bardzo, nie wiem. Generalnie o eksumach już trochę mówiłam. O tym granacie mówiłam, tym trzecim, o tutaj, o Zoella. Ajajaj, nie chce mi wyostrzyć. Nie wiem, o co chodzi, czemu nie chce mi wyostrzyć. A dziwna rzecz. Chyba tak jest w miarę wyostrzone. Obok mamy Akowa, już wspominałam. O Seminalis. Generalnie zapachy się pojawiały w nowych nabytkach perfumowych. Będę o nich szerzej troszeczkę bardziej później opowiadała. O tym zapachu z liśćmi porzeczki jeszcze nic nie wspominałam. Tutaj z nowych nabytków, o których nie wspominałam, mamy Oniud. Po odlewce od Wicki postanowiłam, że muszę mieć flakon jesienią. Generalnie to jest klimat Terroni Orto Paris, tylko w lepszej cenie. Mamy tutaj zapach, o którym wspominałam, że świetna, taka troszkę bardziej umroczniona Fueguia, La Cautiva, czyli Sherry Punk. Ja już nie wiem, co to jest to obok. Aha, to jest chyba Lounge, czy Lounge, jak to dobrze wymawiam. O nim chyba jeszcze nie wspominałam. Co tutaj na dole? Z Eksumy kolejna to jest, ma być chłodnolodowa Ice. O tym już chyba wspominałam, cudnym rumiankowym, łąkowym Bois marki niszowej Fat. Nowy zapach w mojej kolekcji, jeżeli chodzi o te czarne główienki. Kiedyś pokazywałam Smyrnę. O, gdzieś tu może wyżej będzie. O. Natomiast tutaj mamy kolejny z dzikimi jagodami. Jak dobrze kojarzę, to ma być aura karaibska. Ja już go kliknę. O ile mi załapie. Tak jedną ręką. Fort Royal z Kuwę. Chyba tak się to wymawia. Jeżeli chodzi o klimaty, tutaj mamy takie cieplejsze i wspominają o podobieństwie do Coromandel. Ja ten zapach kiedyś miałam. Kiedyś to nie był dla mnie zapach, natomiast minęło dużo czasu i uznałam, że może po tym czasie coś w takich klimatach spróbuję sobie raz jeszcze. Teraz właśnie już widzę, dlaczego mam problem z wyostrzeniem. Mam jakąś włączoną inną funkcję w aparacie, w telefonie. Musiałam zaraz się pobawić i to usunąć, bo to jest właśnie problem. Także to tyle chyba, chociaż jeszcze moment, czy ja coś jeszcze nie wspomniałam. Tam jest też funkcja notatnik. I ja, jeżeli chodzi o notatnik, postarałam się ostatnio dosyć uaktualnić. Natomiast Ja non stop coś poznaję, non stop coś chcę poznać i nie zawsze jednak jestem w stanie to <clears throat> na bieżąco. Natomiast tutaj jest ogrom. Dosyć może w miarę aktualnie teraz. To jest po prostu ogrom. Tego, że wszystko, również z takich bardzo mało znanych marek, co mnie zaintryguje po nutach, daje do przetestowania i potem właśnie wychodzi dużo. Widzę tutaj, że jest trochę Zoologist. Momencik. Zaraz zobaczymy, co to jest, dlatego że może być tak, że część już poznałam. I już widzę tak, to jest, jak dobrze <laughs> rozpoznaję po obrazku, czy to jest Bois? Nie, to jest jakiś inny. Inny fat. Inny, co on tu ma? Kocankę, whisky, gwajak. Także nie, tego nie znam, także on zostaje do przetestowania. Zobaczę, co z Zoologist, dlatego że <clears throat> dużo sobie podświeżałam, jeżeli chodzi o Zoologist. Ajajaj. Już posprawdzałam, co to jest, więc tak, tutaj mamy na przykład ajajaj, wyostrzy? Chyba wyostrzy troszeczkę bardziej. Z Kerosene Unforsaken, nie wiem, czy dobrze mówię. Już nieaktualne, już poznałam. Jeżeli chodzi o Zoologist, mamy tutaj Słowika, Ćmę oraz Koale, już nieaktualne. Trzy z nich poznałam, jeden mam już w postaci flakonu. Także muszę tutaj zaraz dokonać pewnych rotacji, pewnych zmian. Saigę z Cuvée mam do potestowania, jak widać, róża czarna policzka, także zdecydowanie moje nuty. Jeżeli chodzi o Słowika, to trzeba tutaj już zaznaczyć, że mam flakon i trzeba odhaczyć, że już do przetestowania nieaktualny. Jeżeli chodzi o Ćmę, ona jest również nieaktualna, jeżeli chodzi o do przetestowania, bo ja już poznałam i wiem, że to jest zdecydowanie mój klimat, świetny zapach. Koale też potestowałam, nie